Nie dałem recenzji jeszcze z tą pizzą, jaka była.
Tutaj stafy też są.
W sumie powinienem każdego zapytać, a moja ocena jest, że pizza była spoko poza yy, krawędziami, tymi skórkami, bo były niedopieczone trochę.
Brzegami.
Tylko lokal był jakiś taki wyszedł. Oni tutaj byli sześć lat temu, byli zajarani lokalem, to jest ten lokal. No, a teraz już nie byli aż tak zajarani tym lokalem. Mówię, mi smakowało, tylko te rogi takie nie bardzo dorobione. A i zapłaciliśmy za tą taką dużą jedną trzydzieści dziewięć, trzydzieści dziewięć. No to nie tak dużo, no w takim miejscu. Ja patrzyliśmy na tym Instagramie te rachunki, jak ludzie wrzucają po dwie stówy za obiad, a tutaj czterdzieści za, za pizzę na dwie osoby. Jeszcze zostały takie dwa duże kawałki. A ja goferka sobie teraz zjem. Mamy też drugiego goferka.
Nad nim ciążka, ale jeszcze nie wie o tym.
To jest goferek dla tego pana.
Zobacz, jaki fajny jest, nie?
I reszta sobie nie wzięła goferka, także tylko ja będę jadł. No nic no.
Pięć dych jest.
czternaście złotych za goferka.
Pięć dych leży teraz.
Dobra, wymówienie dostajesz i w ogóle z naganą.
Zobacz jeszcze, dlaczego nie jesteśmy tutaj?
Także, także jak twój następny pracodawca do mnie zadzwoni, to na pewno nie omieszkam tutaj powiedzieć, że...
Tak, na pewno do ciebie zadzwonię.
O piesku, ale gorąco. dwudziesta pierwsza zero dwa na plaży. Taki upał, że aż ślina się leje. Zobacz, piesku, co tu będzie grane?
Czekaj, cholera, no nie mam.
Ło. A to po kawałku, czy on sobie będzie gryzł?
Po kawałku. Najpierw dam mu kawałek.
Patrz, piesku, poczekaj. Patrz tutaj, co pan ma dla ciebie. Gofer. No to twoja ulubiona potrawa wakacyjna. Gryzaj.
Ale nie ma tyle zębów, to zacznę robić.
No, ale zaślinił się, zobacz jak. Bardzo ładnie, piesku. <laughs> Lubisz gofry, tak?
Musiał załapać, co to jest.
No dobrze. Z tej strony chapaj. Dobre. Ale dobre. Ale dobre.
Gdzie?
Lampion ma frunąć, ale nie frunie.
Chodź, fajnie są. Zobacz.
No prawie. Idzie w górę.
E?
W razie krytyki to nie nasz lampion oczywiście. Ale akurat mieliśmy przyjemność oglądania. No co mogę powiedzieć, no.
W tym sezonie rządzą jak zwykle parawany. siedem złotych możesz sobie wypożyczać.
Przyznam, że od, od kilku lat jeździmy tylko za granicę. Nie widziałem czegoś takiego w sumie za granicą.
A zobacz, jaki jest.
Nawet nie, że od kilku lat, tylko nigdy czegoś takiego nie widziałem.
Ale weź zobacz, jaka to jest organizacja, to wszystko jest, to nie jest tak bez ładu i składu. Tutaj jest jeden rząd parawanów, to jest drugi.
To jest tak, to jest tak jakby ktoś sobie te domki pobudował takie swoje, nie?
Wiesz.
Na plaży takie tereny.
No, a powiedz, jak pan mył pupla.
Mopedy przyszły pierwsze, więc mówili, że już od rana były tu pozajmowane miejscówki, ludzi nie było jeszcze, ale już parawany <laughs> stały. Także to, to nie są legendy, tylko to co mówią.
Yy, w telewizji podobno, bo nie oglądam, ale tak podobno mówią.
Macie opalone.
A przychodziliśmy koło takiego, koło yy, takiego ośrodka, jakieś tam domki kempingowe, jakieś namioty, takie, takie pole, takie starsze, nie?
Takie stare takie.
Takie, no tań, takie tańsze wakacje. No i taki gość, nie wiem, on tam z sześćdziesiąt lat miał. Wziął sobie szlauf i na środku tego ośrodka, tam dzieci, wszystko ten. On kąpał się tym szlaufem. W sensie, że se wkładał go w dupę normalnie pod spodenki i z przodu i rów było widać.
I ja widziałam jego rów.
No to są takie rzeczy, takie doświadczenia, no nowe. Ja, jak ktoś...
Znaczy nie, no kiedyś takie już mieliśmy.
Znaczy kiedyś takie mieliśmy, jak sobie jeździliśmy, bo też nie można mówić, że pierwszy raz jesteśmy w Polsce na wakacjach, bo kiedyś jeździliśmy tylko.
Taki malucho.
I to na Mazury tak, żeby było najtaniej sobie jeździliśmy, no bo wiadomo, jak człowiek młody, no to nie ma za bardzo kasy, żeby gdzieś tam pojechać.
A, ja muszę,
Pierwsze wrażenia z plaży w ciągu dnia, z opalania i ogólnie. Ktoś coś? Czy wszyscy tacy wnerwieni, że się nikt nie odezwie?
Jak zawsze się, zawsze się spóźniliście godzinę,
muszę złapać tchu trochę.
Aha, okej.
ale mieliśmy czyste miejsce, ale ogólnie woda zimna
I meduzy były.
Plażę tak nie do końca było widać, bardziej parawany. Woda siedemnaście stopni tam niby napisali, ale...
Mogło być trzynaście.
Ale tragedia po prostu. Mo, mo,
Tak, dziesięć centymetrów od brzegu już nie widać w ogóle, co się dzieje. Jest taka mętna glony jakiś tam... Nie, to nie jest...
tak jak mówiłem wcześniej, tak jak mówiłem wcześniej, w ramach e, zaliczenia challenge'u jakiegoś takiego, to, to można sobie wejść, ale no ja wszedłem.
Nie, nie.
Wszedłem, za, popłynąłem kawałek i myślałem, że najcięższym problemem to będzie wejście.
Ja siedziałem w wodzie w pięć minut.
Myślę, że największym problemem, myślałem, że największym problemem będzie moje podpasie. A okazało się, że jak zacząłem płynąć, to w klatce mnie tak ścisnęło to ta zimna woda, że mówię, dobra, nie płynę dalej, bo jeszcze weźmie jakiś skurcz, złapię, czy odpłynę, w sensie odlecę na chwilę z głową i wezmę gdzieś, się utopię tam w tej wodzie, także albo przy okazji jakieś zapalenie płuc sobie złapię. No, także woda strasznie zimna, w ogóle nie przezro... w ogóle nie przezroczysta, nic nie widać, zupełnie czarna całkowicie jest. No i tyle, że jest ładny piasek tam, gdzie nie ma parawanów.
i petów. I ogólnie reszta k- sztućcy powyłamywanych.
No. No ale generalnie,
Bo gdzie nie idzie, to się możesz jeszcze tym pośladkiem na złamany widelec natknąć.
generalnie na plus, no bo było słońce. Optymistycznie, żeby zakończyć relację.